Nie chcę go... Ja panu pomogę. Hej wszystkim, z tej strony Skrimi, witajcie w nowym odcinku ze <laughs> Streamer Life Simulator. Proszę bardzo, wracamy do jakże naszego pięknego miasta. Tylko nie mogę znaleźć naszego domu, chyba on jest na lewo tutaj, prawda? Tutaj chyba tędy. Proszę bardzo, mamy też naszych sąsiadów. Okej, możemy, słuchajcie, wysiadać i zabierać się za życie streamera. Nie będzie nikt nas podglądać. Jesteśmy piękną panią i trzeba wykorzystać nasze atuty. Czemu potrzebujemy lekarstw? Nie potrzebujemy żadnych lekarstw, jesteśmy nieśmiertelni. Nie no, ale w sumie by się przydało higieny użyć, ale no tak średnio wam powiem. I też jest nam zimno, nie rozumiem czemu, ale dobrze. Niech będzie, siadamy do naszego... No znowu podniosłem. Siadamy do naszego komputera. Patrzcie, mamy idealne miejsce na <laughs> siedzenie, nie trzeba łazić do toalety. Ile mamy pieniędzy? To jest dość ważna sprawa. Ile my mamy pieniędzy? 3,5 dolara. Jezu, jesteśmy tak biedni. Może zdrapkę zdrapiemy. Zdrapka kosztuje 15 razy więcej niż mamy, także chyba czas przejść na streamowanie. <laughs> Niech będzie na przykład, słuchajcie, mam chorą córkę. Czemu mnie nie widać na tej kamerze? O co chodzi z nią? A! <laughs> Wiem, jaki jest problem ogólnie z naszą kamerą. Nasza kamera, widzowie, była na odwrót. Ona <laughs> była na odwrót ten cały czas. Teraz, słuchajcie, pokażemy im piękną twarz. Ludzie się z nami nawet witają. Pokaż kamerę. Proszę bardzo, tylko średnio nas widać. Drodzy widzowie, poczekajcie chwilę, poczekajcie. Czemu ja siedzę tyłem? Czemu ja siedzę tyłem do komputera? Co się dzieje tam na kamerze? Czy mogę ją jakoś przybliżyć, rozwinąć? Nie wiem. Ale otrzymujemy, słuchajcie, od naszych widzów, tylko mamy dwóch widzów, jest to troszkę smutne. O, jest już 11! Zostańcie, zostańcie, proszę, dajcie pieniądze. Ej, w sumie ja serio potrzebuję <laughs> pieniędzy. Ja to piszę dla beki, a ta postać serio umiera, nie? Ale nie, ja chcę ustawić tą kamerę normalnie, o co z nią chodzi? Gdzie ja mogę ją ustawić? Mogę wziąć tą półkę, tylko muszę wziąć najpierw kamerę. Mogę wziąć półkę, postawić półkę tutaj. Troszkę komputer zaczął odwalać. Wziąć kamerkę. Nie mogę dać tu kamerki? O co chodzi? Aha, zamknąłem już... Czemu sikałem przy widzach? Zamknął się strumień już. Widzowie, ale chyba musimy znaleźć inny sposób na zarobek. Najlepiej by było, jakbyśmy mogli przejeżdżać i okradać tych ludzi, ale się nie da. A my nie mamy żadnych pieniędzy już. Zmarnowałem na wcześniejsze rzeczy. Woda!
O, dobra, można jeździć po wodzie, dobrze. Myślałem, że będzie źle, ale spoko, widzę, że ten świat jest bardzo do mnie dostosowany, można sobie skakać samochodem bez żadnych problemów. Ja szukam ogólnie, widzowie, miasta, bo jak widzicie, mam zero jedzenia, zero energii i przydałoby się zasnąć gdzieś, ale w sumie miałem w domu łóżko, a teraz jeżdżę po jakichś górach samochodem. I czemu ten samochód jest taki brudny, że nic nie widać praktycznie? Widzowie, samochód mi utknął. Może zacznijmy tą grę jeszcze raz. Ach, rodzinne miasto. Jak dobrze do niego wrócić. Proszę bardzo, parkujemy sobie. Z tym panem nie jest zbyt dobrze. I bierzemy, słuchajcie, rzeczy z bagażnika. Drodzy widzowie, i plan jest taki. Otóż, że mamy wszystko już praktycznie i mamy, słuchajcie, 1100, jakieś 30 dolarów i dzięki temu możemy je wykorzystać i rozwinąć biznes lub jakoś, wiecie, zainwestować w coś albo coś. Ale my tego nie będziemy robić, nie? Zacznijmy od tego, <laughs> że my tego nie będziemy robić. Idziemy przewalić wszystko, słuchajcie, na skrzynki. Może wygramy, może nie. Ale ja coś czuję, że dzisiaj jest ten moment, jest po prostu ten moment, żeby otworzyć skrzynkę za 400 dolarów i wygrać najlepszą kosę na świecie. Tak! Tak! I tak to się robi! Teraz mamy, wiecie, taką pewność siebie większą. Znaczy, szczerze, teraz już nie chcę otwierać tych skrzynek, bo coś czuję, że tym razem to wszystko przewalimy. Albo wiecie co, w sumie bez ryzyka nigdzie nie dojdziemy. To był zły pomysł, to był zły pomysł. Ja po prostu wiedziałem za każdym razem, jak otwiera się takie skrzynki, wiadomo, że raz wyjdzie, drugi raz już nie wyjdzie i nie opłaca się tego robić. Ale teraz możemy kupić komponenty do komputera, nie? I to nie byle jakie. Ja ogólnie, widzowie, gram sobie w tą grę, żeby dojść do pewnego poziomu, ale nie spodziewałem się tego, że w tej grze będzie CS normalnie, o co chodzi? Także kto chciał CS-a, <laughs> proszę bardzo. Ale nie, widzowie, ja chciałbym, słuchajcie, gdzieś się przejechać. Mamy już wszystko tak jakby ogarnięte, mamy coraz więcej widzów. Piszcie, czy w ogóle chcecie więcej tej gry. Jeżeli chcecie więcej, to standardowo zostawcie subika i lajka. Piszcie też, czy chcecie. A ja chciałbym, słuchajcie, pojechać do miasta. Ponieważ jest tu miasto, a ja nigdy w nim w sumie nie byłem, a przydałoby się. Czy to jest... Boże, jakie tu są duże budynki! Ej, tego się nie spodziewałem, że to miasto będzie aż takie wielkie. I tu są wreszcie normalne drogi. Tylko... Co?
Co się stało? Czemu jestem w budynku? Okej, wracamy do budynku, przechodzimy koło tej pani. Dzień dobry, proszę pani, to wcale nie jest dziwne, że wyjechałem z budynku sobie. Co tu się dzieje? Dobrze, przy policji, proszę bardzo. Trzeba tutaj zaparkować, tak? Trzeba zaparkować, zobaczyć, co tu się dzieje. Czy tu jakieś samoloty latają, czy o co chodzi? Czy to jest dźwięk samochodu? Co ten samochód robi? Co ten i ten samochód odwala? <laughs> O co chodzi? Ej, ziomeczki, ale jedziecie w ścianę, nie? Nie chcę wam nic mówić, ale jedziecie w ścianę. Ta gra jest tak niedokończona. Czekaj, czy ja mogę popychać samochody? Czy ja mogę? Nie, serio, czekajcie, to było dziwne. Czy ja mogę, uwaga, popychać samochody? <laughs> Dlaczego? Co jest, proszę pana, zablokował się pan. Ja panu pomogę. Ja panu pomogę. <laughs> Ale to jest super. Widzi pani? Jestem silny. Proszę się przesunąć. Także widzę, że nie tylko ja tutaj w tej grze nie umiem jeździć. Są też wszyscy mieszkańcy tego miasta, którzy nie mają pojęcia w ogóle, jak się jeździ. No patrzcie, autobus stoi na środku. Co tu się stało? Co tu się dzieje? Dobrze. Policja aż się zdenerwowała, ale przejdźmy, bo tu jest dużo rzeczy ponoć w tym mieście. Bo mamy mapę, tak? Mamy mapę, mamy jakiegoś hakera, mamy bankomaty, sklep ze zwierzętami. My tu możemy dostarczać pizzę i tak dalej. Patrzcie, mamy zadanie dostawy, pizza, kelner. Dobrze, to idziemy do klubu. Powiem wam tak, nie chcę tam wchodzić, ale w każdym razie podoba mi się fakt, że tu jest ten klub. Tu są zwierzątka. Jezu, jak wytrzymacie te zwierzęta? Uciekajcie! Uciekajcie, zwierzęta! Proszę, proszę, uciekajcie! Czemu one są takie grzeczne, proszę pana? Co pan im dał? Czemu one wyglądają, jakby brały mocne narkotyki? To nie jest karma, prawda? <gasps> Do czego są te strzykawki? Mówiłem, że to nie jest normalny sklep. Patrzcie, jeszcze on tak tymi palcami, wiecie, tak. On się teraz stresuje po prostu, bo ja odkryłem jego sekret. Ile kosztuje taki pies? 3000 dolarów? Dobra, a jakiś mniejszy? Ile kosztuje taki najmniejszy? 3100. Co one mi dają? Jeszcze pan tu jakąś hienę przyprowadził, znaczy to jest owczarek niby niemiecki. O, można je ujeżdżać nawet. <laughs> Panie autobusiarzu, czy pan może mnie zabrać jakoś? No nie w ten sposób! No proszę, ja chcę tylko wejść do autobusu, do środka. Nie chcę go... <laughs> Także...
<laughs> Nie wierzę po prostu. To wpuści mnie pan do środka, czy nie? No on się teraz zastanawia, nie? On się teraz zastanawia, czy mnie przypadkiem już nie wpuścić przez to, co się stało. Czemu autobus wyleciał w powietrze? Pomijając tą muzykę już, mamy tutaj Bitcoin Miner i nie rozumiem, czemu haker to sprzedaje. Proszę pana, jest to w pełni legalne, żeby sobie kopać bitcoiny, tylko trzeba podatki za to płacić, bo podatki niestety trzeba płacić. <laughs> Ale o co chodzi? Czemu jest tu haker? Patrzcie, tu jest haker, patrzcie, patrzcie, patrzcie. W ogóle policja sobie idzie, idzie, idzie. Zobaczy sobie w prawo. Tu w ogóle nie dość, że leci muzyka, jeszcze ci biurko wystaje, gościu. Nie musisz się z tym chować, naprawdę. Widzowie, umieramy z głodu, trzeba szybko. O, co to za fura tam stoi? Nie, musimy tam podjechać. Co to ma być? Czemu tu są porszaki jeszcze inne? Tutaj z Initial D jest samochód. 11 tysięcy. A ten ile kosztuje? 32, no super, na pewno będę kiedyś to mieć. Na obecną chwilę nie stać mnie na paliwo do tego samochodu, a co dopiero do tamtych. Nie, nie sikaj przy widzach, odłóż ten kibel. O nie! Wyłączyłem streama. Poczekajcie, widzowie ze streama. No co się dzieje z tym krzesłem? O, widzę siebie wreszcie! Ale jestem piękny! Jestem dumny z siebie, patrzcie. Co to ma być? Dobrze, patrzcie, kupujemy shotguna i rozwalamy ich. Mamy 17 FPS-ów przez naszego kompa z gry oczywiście. Proszę bardzo, lecimy. O. Ktoś mówi, że nasze strumienie to kupa. Agresywnie mu odpowiadamy, proszę państwa. <laughs> Wyzywamy go. Najgorsze jest to, że jak się odpowiada komuś, to się przy okazji strzela. No. I znowu, znowu! Mamy w ogóle 64 osoby na streamie, co jest? Pewnie przez to, że zobaczyli wreszcie moją piękną twarz. Drodzy widzowie, dostaliśmy od widzów jakieś 180 dolarów. Ja już sobie to wypłaciłem. Jesteśmy bogaci, nie? Jesteśmy coraz bogatsi, nie licząc tego, że pewnie musimy podatki zapłacić. 5 dolarów, więc nie jest źle, słuchajcie. I jest coraz lepiej, serio. Powoli będziemy dochodzić do takiego momentu, że wykupimy całe to miasto, wynajmiemy sobie tych wszystkich ludzi jako niewolników i wynajmiemy ich do oglądania nas i subskrybowania oczywiście i będziemy mieć dzięki temu nieskończoność pieniędzy. <laughs> Genialny plan. Ale w każdym razie mam nadzieję, że wyszło jakieś 15 minut tego odcinka albo chociaż 11, bo nagrywam to 2 godziny. Ja wam dziękuję za oglądanie. Jeżeli się podobało i podobała wam się moja świetna postać, zostawcie subika i lajka. Ja was żegnam. Pa pa.